Kapitan Tsubasa próbuje zachęcić wszystkich do gry. Deweloperzy nowych Nierów puszczają parę z ust, a Evo dwa tysiące dwadzieścia zostaje tak jakby anulowane. To oraz więcej ciekawych newsów z azjatyckiej strony branży już w najnowszym odcinku Unlimited. Tak, wiem, że trochę mija między kolejnymi, ale niestety problemy techniczne oraz inne sprawy trochę komplikują rzeczy.
The back goes for the overhead mix up. Look at the defense from Goichi. Oh my God, he's been blocking for so long. He's gonna outblock the entire Sparking. How is he still doing this right now?
ああ、俺たちの敵、鬼神会だ。
Odcinek zaczniemy jednak od paru ciekawych informacji z nadchodzącego wielkimi krokami Xenoblade Definitive Edition, które poza bycie swojego rodzaju remasterem gry z Wii, stara się dorzucić coś od siebie. Zaczynając od dość ciekawej zmiany modeli, które od teraz bardziej przypominają te, z którymi mieliśmy do czynienia w Xenoblade dwa, co w moim mniemaniu jest całkowitym plusem, ponieważ styl graficzny Xeno dwa był po prostu bajeczny, poprzez ulepszenie lokacji, które o dziwo bardziej przypominają te z Xenoblade Chronicles X na Wii U, na dodawaniu całkowicie nowej zawartości kończąc. W skład tego ostatniego elementu wchodzi zupełnie nowy rozdział o nazwie Future Connect, dziejący się w rok po wydarzeniach z gry. Cała historia, jaka tam będzie zawarta, dzieje się w zupełnie nowej lokalizacji, ramieniu Bionisa, która naprawdę wygląda jak pewna miejscówka z Xenochrono X. Spotkamy tam również nowych bohaterów, parę noponów, czyli takich maskotek uniwersum Xenoblade, Kino i Nene. Niestety obecnie bardzo mało jest wiadomo na ich temat poza faktem, że Kino używa w walce broni po swoim ojcu i pragnie zostać bohaterem, a Nene biega z czymś na wzór tacki do krojenia chleba oraz jest potężna. Ich pomoc przyda się podczas starć z przeciwnikami nazwanymi Kiri no Kemono, którzy posiadają zabójcze ataki oraz mogą zmusić pobliskie potwory do atakowania bohaterów. Nieważne, czy są one z natury agresywne, czy nie. Powiem wam szczerze, że jako fan J R P G ów już nie mogę się doczekać, ponieważ szykuje się uczta. Tak samo jak w przypadku Xenoblade dwa oraz Xenoblade Chronicles X. Mam cichą nadzieję, że tak jak w poprzedniczkach, tak i tutaj, gra będzie nas prowadziła przez jedynie jakieś trzydzieści procent lokacji, a reszta będzie totalnie opcjonalna, pełna sekretów i piękna. A jeżeli wydaje wam się dziwne, że tak mówię, to weźcie pod uwagę fakt, że nie ogrywałem tego tytułu w wersji podstawowej ani na Wii, ani na Wii U, albo w wersji odświeżonej na New trzy D S-ie. Więc jaram się jak Londyn w tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym.
キャラクターの位置取りが戦局を大きく左右する。
Bandai Namco nie próżnuje w czasach epidemii i postanowiło uraczyć nas najnowszym zwiastunem Kapitan Tsubasa Rise of New Champions. Jest on dość krótki, ponieważ trwa jedynie pół minuty, więc pewnie cały zobaczycie w tle kilka razy, zanim skończę mówić o tej grze. Na zwiastunie zaprezentowano nam drużynę American Junior Youth, którzy jakimś cudem nawet nie wyglądają na Amerykanów, ale to mniejsza z tym. To, co jest ważne i co wiele osób zauważyło na tym krótkim pokazie, to fakt, że gra przechodzi o wiele płynniej między typową rozgrywką znaną z Fify, a specjalnymi krótkimi przerywnikami przy okazji specjalnych akcji. Co cieszy, ponieważ w dokładnie takim samym tytule, ale na PlayStation dwa, który uwielbiam, nie było to aż tak oczywiste ani płynne. Mam niestety bardzo złą wiadomość dla wszystkich kilku osób, którzy wyczekiwali Little Town Hero w wersji na PlayStation cztery oraz Nintendo Switch w formie fizycznej. Niestety premiera tego tytułu została przełożona na końcówkę czerwca w Ameryce oraz Europie w wersji na konsolę Sony oraz miesiąc później w wersji na Switcha, gdzie obecnie ten tytuł zawitał jedynie w formie cyfrowej. Wersja fizyczna gry zawierać będzie dodatkowy tryb Easy, o który prosili gracze, obniżający atak oraz obronę przeciwników. Na tym poziomie trudności również będą się oni podobno rzadziej pojawiali, ale o ile rzadziej, to już wyjdzie w praniu po premierze. Niestety deweloperzy nie podali oficjalnych przyczyn przełożenia premiery gry, ale jak dobrze wiecie, pewien wirus i sprawienie, że trzeba było pracować z domu, mogły być tego powodem. A skoro już jesteśmy w temacie przekładania różnych rzeczy, to muszę niestety pociągnąć ten wątek trochę dłużej. Zaczynając od Nintendo i wyczekiwanego przez miliony Nintendo Direct podczas E trzy. Otóż, o ile samo Electronic Entertainment Expo zostało anulowane definitywnie, tak gracze i fani Big N z całego świata zakładali, że mimo wszystko ten ich stream z zapowiedziami nowych gier, informacjami na temat nadchodzących oraz na temat przyszłości konsoli odbędzie się bez problemu. W końcu hej, to i tak był z góry nagrany wcześniej materiał, który był tylko puszczany podczas streamu, więc gdzie miała być tu przeszkoda? Jak się jednak okazuje, pandemia może pokrzyżować nawet takie plany. Zgodnie z raportem zamieszczonym na VentureBeat, Nintendo kontaktowało się z deweloperami i wydawcami, żeby poinformować ich o odwołaniu imprezy oraz żeby ustalić kolejne kroki, jakie zostaną podjęte. Niestety biznes japoński dalej jest bardzo mocno nastawiony na pracę face to face, gdzie nawet takie directy tworzy się w studiach, aniżeli w domach pojedynczych pracowników, więc musimy uzbroić się w cierpliwość. To samo dotyczy tych, którzy czekali na remaster Wonderful one oh one, który został sfinansowany w kampanii crowdfundingowej w niecały dzień czy coś koło tego. Jeżeli wspieraliście twórców na Kickstarterze, to niestety wasza kopia fizyczna tej gry przyjdzie z dość sporym opóźnieniem. Na chwilę obecną premiera przesunięta jest jedynie na koniec czerwca, ale czy będzie to już ostatnia taka obsuwa, wyjdzie dopiero w praniu.
Nie musicie się jednak obawiać o wersje cyfrowe, albowiem Platinum Games zagwarantowało, że one będą rozsyłane do wszystkich zgodnie z planem. Więc chociaż tyle dobrego. Ja ogrywałem ten tytuł już na Wii U i totalnie polecam każdemu. To takie super bohaterskie pikminy, w które trzeba zagrać. Słodko-gorzką pigułą na zakończenie segmentu odwołań będzie informacja na temat Evo dwa tysiące dwadzieścia. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to największe wydarzenie e-sportowe na świecie, na które co roku zjeżdżają zawodnicy z całego świata w celu zdobycia chwały, przyjaciół, pokonywania rywali i zgarnięcia tej jedynej, najważniejszej statuetki. Kawałka szkła, który oznajmia, że dany zawodnik jest najlepszym w konkretnej bijatyce. W odróżnieniu od innych imprez e-sportowych, tutaj nie ma kilkudziesięciu zespołów, które konkurują ze sobą. Każdy, kto przyjedzie na Evo, może brać w nim udział, więc liczba uczestników idzie w tysiące. Tak czy siak, organizatorzy oficjalnie potwierdzili całkowite odwołanie tegorocznej edycji Evo. Powód jest raczej oczywisty i tutaj nie ma co się nad nim rozwodzić. Ciekawym faktem jest jednak to, że pomimo anulowania imprezy offline, cały turniej ma się odbyć w trybie sieciowym. Jest to ruch bardzo odważny w moim mniemaniu, ponieważ to nie jest turniej tylko dla zawodników z jednego kraju. Gracze z Ameryki będą musieli walczyć z Japończykami, Koreańczykami, Polakami, Niemcami i całą resztą poprzez sieć. A jak dobrze wiadomo, nie wszystkie infrastruktury sieciowe gier są na to przygotowane. Nie wspominając już o samych uczestnikach. Nie każdy będzie mógł sobie pozwolić na pociągnięcie kabla Ethernet, żeby podpiąć nim konsolę do internetu. A coś czuję, że nawet znajdą się ludzie, którzy nie będą tego chcieli robić w ogóle i staną do walki podłączeni do Wi-Fi. Z drugiej strony ciekawi mnie, co z tymi wszystkimi rzeczami pobocznymi związanymi z Evo, jak zapowiedzi nowych gier, kolejnych eventów lub rozmowy z devami, podczas których opowiadają na temat przyszłości ich produktów. Niestety na więcej informacji musimy jeszcze poczekać. Na sam koniec tego odcinka zostawiłem garść nowych informacji na temat reworku Niera Replicant oraz Nier Reincarnation. Zaczynając od mniejszej wersji. Otóż internetowe spekulacje sugerowały, że główna bohaterka reinkarnacji, która ma zawitać na urządzenia mobilne, to młodsza Kaine. Co w sumie mogłoby się zgadzać, ponieważ pod względem designu są do siebie bardzo podobne.
W najnowszym wywiadzie dla Famitsu Yoko Taro oraz Yosuke Saito dementują jednak te plotki. Nie jest to Kaine. Chociaż wspomniane jest również, że w grze będzie więcej postaci. Co może sugerować, że pyskata maskotka Niera zawita na mniejszym ekranie. Co ciekawe, mała postać podążająca za naszą bohaterką nazywa się Mama i ma być czymś na wzór opiekunki dla tej prawdopodobnie nieletniej postaci. Trudno niestety orzec, w jaki sposób ma sprawować pieczę nad protagonistką, ponieważ z oficjalnego gameplayu wynika, że reinkarnacji bliżej będzie do Journey, aniżeli typowej gry akcji. Z drugiej strony mamy dość dużo informacji o reworku Nier Replicant, przy czym słowo rework nie znalazło się tutaj bez powodu. Sami twórcy przyznają, że nowa wersja Replicanta, który oficjalnie był dostępny jedynie w Japonii, będzie czymś więcej aniżeli zwykłym remasterem. Może to być spowodowane faktem, że wszystko w tej grze będzie robione zupełnie od nowa. Od modeli postaci, otoczenia, broni, przeciwników, poprzez system walki, za który będzie odpowiadało uratowane przez Yoko Taro Platinum Games, na ścieżce dźwiękowej kończąc, która będzie nagrywana zupełnie od nowa i uzupełniana o nowe utwory. Mogę być mocno nieobiektywny w tej sprawie, ponieważ jestem wręcz fanatykiem dzieł Yoko Taro, ale mam głupie przeczucie, że to będzie jego opus magnum. Najlepsza możliwa wersja jego najlepszej gry, która sprawi, że w końcu więcej osób zainteresuje się całym uniwersum, jakie stworzył na przestrzeni lat. Kto wie, może z czasem dostaniemy reworki Drakengardów lub zupełnie nową część. No i to by było na tyle w najnowszym odcinku newsowym. Chciałbym z góry podziękować wszystkim moim patronom, którzy powinni właśnie pojawiać się na ekranie za wsparcie oraz przypomnieć, że możecie mnie złapać nie tylko na YouTubie, ale też Twitterze i Facebooku. W opisie odcinka znajdziecie również linki do wielu ciekawych stron oraz kanałów, z którymi polecam wam się zapoznać. Szczególnie z giereczkowymi nowościami Badyla, które w odróżnieniu od moich materiałów pojawiają się regularnie. A tymczasem do następnego razu. Cześć!
ついにこの時が来た。統合されし我らの。